To znaczy tak, zawsze jest takie ryzyko, taką na przykład mieliśmy sytuację z augmented reality, czyli augmented reality weszło na rynek, nie pamiętam ile, 4-5 lat temu i na tyle technologia była niedojrzała, że użytkownicy zupełnie z niej nie korzystali. I teraz widać, że ona wraca w trochę zmienionej formie. Więc takie ryzyko zawsze istnieje, ale z drugiej strony to tak naprawdę chodzi o to, żeby odpowiadać na potrzeby użytkowników. I ja też to powtarzam, że my dzisiaj, oczywiście produkt jest niezwykle ważny i produkt musi być dobry i dopracowany, ale my nie możemy się skupiać na samym produkcie, bo dzisiaj nie da się konkurować produktem. Każdy produkt może być skopiowany w bardzo krótkim czasie, w ciągu tam 2-3 tygodni, zwłaszcza jeżeli chodzi o startupy internetowe. W związku z tym my dzisiaj musimy opierać się na tym, czego potrzebują sami odbiorcy, czyli nie skupiać się na produkcie, ale przede wszystkim skupiać się na ostatecznym użytkowniku i tego, co on potrzebuje.
To kiedy myślisz, taka technologia przychodzi z zabawki rzeczywiście w takie narzędzie użyteczne dla osób pracujących w marketingu?
To znaczy wtedy, kiedy ona jest użyteczna, bo my jako ludzie wybieramy technologię wtedy, kiedy ona jest faktycznie dla nas użyteczna, czyli na przykład oszczędza nam czas, albo poprawia nam jakość naszego życia, albo jakkolwiek, robi cokolwiek, co jest nam przydatne. To właśnie pokazał case Google Glass. Google Glass było tylko technologią, tak? I budowało status w jakiś sposób społeczny, bo mieliśmy tam tylko wybrańcy mogli mieć okulary Google Glass i jeszcze tam zakładały to modelki, na przykład na pokazie Diane von Furstenberg, tak? Czyli to było budowane, że to jest coś takiego wow, za pomocą czego możemy pokazać siebie, ale to nie wystarcza, tak? To musi być jakby mieć bezpośrednie przełożenie dla użytkownika, czyli ja muszę wiedzieć, jak ja mam z tego korzystać. Na przykład jakbym, nie wiem, czy wśród Was są osoby, które uprawiają sporty, na przykład ludzie, którzy biegają albo uprawiają, przygotowują się do triatlonu, jakkolwiek. I gdybyś zapytała tych ludzi, po co oni używają technologii i czy używają technologii ubieralnych, to oni ci powiedzą, tak, używamy, bo mi to jest potrzebne. Na przykład mierzy mi tam akcję serca, albo wiem, ile przebiegłem kilometrów, albo przepłynąłem na basenie, jakkolwiek. I dla nich to jest użyteczne. Dla pozostałej grupy, pozostała grupa ludzi zwykłych, tak zwanych zwykłych konsumentów, musi jeszcze sobie wypracować, po co ja mam używać tej technologii, do czego ona może mi się przydać. No i teraz to jest pytanie, czy uda nam się taką odpowiedź wypracować? Czy to znowu to będzie tak zwana moda, która po jakimś czasie upadnie, tak jak upadło Google Glass?
To.
Ja mam pytanie w sprawie Google Glass, a trendu, mianowicie, który śledzi emocje użytkowników na przykład sklepu internetowego, ponieważ wiemy, że Google Glass między innymi projekt upadł, ponieważ ludzie byli no nie chcieli być po prostu monitorowani, mieli przeczucie, że ktoś ich śledzi i jak ma się to do trendu właśnie śledzenia emocji użytkowników w internecie? Czy ludzie też po prostu nie będą bać się, że jeżeli wejdę na dany sklep, to wówczas będę szpiegowany?
Znaczy tak, taka obawa zawsze istnieje, ale ona jest mniejsza niż nam mogłoby się wydawać. Druga rzecz, że w przypadku Google Glass nie mieliśmy użyteczności końcowej, a tutaj mamy użyteczność końcową, bo ta technologia rozpoznaje mnie, na przykład, że mnie się coś nie podoba albo że mam jakiś problem, tak? I w czasie rzeczywistym ktoś na ten mój problem może od razu odpowiedzieć, czyli ja mam bezpośredni benefit. Ja wam podam swój przykład. Nie wiem, czy ktoś z was korzysta z Google Now. Korzystacie? Google Now to jest taka aplikacja, która działa w ten sposób, że ona tak naprawdę, ja nie wiem, jakbyście mi powiedzieli, żebym w tablecie uruchomiła Google Now, to nie wiem, jak je uruchomić, szczerze mówiąc, bo ona się włącza w momentach, kiedy ja jej potrzebuję. Czyli na przykład lecę samolotem, mam nastawiony budzik, dajmy na to na 5:30 i włączam aplikację i podaje mi od razu ta aplikacja informację w pasku powiadomień, że musisz wyjechać 15 minut wcześniej, bo akurat na tej trasie z domu do lotniska jest korek i musisz wyjechać 15 minut wcześniej, czyli ta aplikacja, albo inną sytuację miałam. Leciałam ostatnio z Krakowa do Gdańska i miałam przesiadkę w Warszawie. Bardzo miałam tam tak zwany short transfer i jak tylko zatrzymałam się, wylądowałam w Warszawie, to od razu włączyłam i telefon, i tablet i od razu na tablecie miałam powiadomienie, że samolot z Warszawy do Gdańska jest 40 minut opóźniony. No i teraz z jednej strony można było powiedzieć, no tak, ta aplikacja mnie śledzi, bo ja nie podałam Google Now, że ja tego dnia lecę. Oni przeanalizowali moje maile, które mam na Gmailu, zobaczyli, że mam rezerwację, o tej i o tej godzinie mam samolot, o tej godzinie ląduję, skorelowali to z rozkładem lotów w Warszawie i następnie wysłali mi powiadomienie, no system mi wysłał powiadomienie takie, że mam samolot, który jest opóźniony 40 minut. I z jednej strony mogłam powiedzieć, no nie, to ja nie chcę, żeby oni mnie tak śledzili, tak, że oni to sobie wchodzą do moich maili i sprawdzają, co ja w tym momencie akurat robię, ale z drugiej strony dla mnie to było hiperużyteczne. I było użyteczne o tyle, że ja nie musiałam biec z wywieszonym językiem do drugiego gate'u i potem okazało się, siedzieć tam na przykład 40 minut. Czyli w sytuacjach, kiedy technologia jest naprawdę użyteczna dla mnie, to jestem w stanie oddać bardzo wiele swojej prywatności.
Dziękuję.
Mamy pytanie.
Czy mogę na ty? <clears throat> Natalia, więc po pierwsze dziękuję Ci za wspaniałą prezentację, mocno inspirującą, z masą ciekawych danych.
Oczywiście.
I przy okazji tego naszła mnie taka myśl, na ile te trendy, o których mówiłaś, mają zasięg tylko i wyłącznie globalny albo są skorelowane z zachodnimi rynkami, a na ile i po jakim czasie one się pojawiają na rynku polskim i w jakim procencie są rzeczywiście tutaj wykorzystywane przez tutejsze polskie marki. Bo z jednej strony mówimy tutaj o tym jako o odbiorcy, jaramy się tymi fajnymi aplikacjami, tymi fajnymi akcjami, bo są rzeczywiście bardzo fajne, emocjonują bardzo mocno, ale na ile później to jest wykorzystywane przez polskie firmy, polskie startupy w działaniach marketingowych?
To znaczy tak, te trendy, które Wam pokazałam, według mnie mają bardzo duży potencjał i one są tak samo na rynku polskim, jak i na rynkach globalnych. Na rynkach globalnych są może trochę bardziej zintensyfikowane. Na przykład jeżeli porównamy penetrację urządzeń z kategorii ubieralnych urządzeń w Polsce i na świecie, to tam jest różnica 2 punktów procentowych, bo w Polsce jest niecałe 4%, a na świecie tam jest 6,5%. Czyli to jest naprawdę niewielka różnica, więc ten trend się dzieje tak samo, ale to jest akurat bardzo cenne pytanie i na to trzeba zwracać uwagę, że nie należy podążać za wszystkimi trendami, które widzimy na świecie, bo bardzo często nasz rynek polski jest rynkiem, który odstaje. I to jest, ja to zawsze podaję na przykładzie chociażby serwisów geolokalizacyjnych. Na całym świecie serwisy geolokalizacyjne rosną i są wykorzystywane maksymalnie i ludzie z nich korzystają. I gdybyśmy patrzyli tylko na dane dotyczące rynku światowego, to moglibyśmy sobie pomyśleć, ok, no to róbmy działania związane z serwisami geolokalizacyjnymi, skoro tam są wzrosty na poziomie 30 punktów procentowych rocznie. Ale jeżeli spojrzymy sobie na dane polskie, to okazuje się, że u nas akurat w tym samym czasie spadki są na poziomie 30 punktów procentowych, czyli w dół, czyli mamy różnicę aż 60 punktów procentowych, ogromną różnicę. A z drugiej strony na przykład widzę rozwiązania miasto Poznań. Ostatnio robiła właśnie akcję, bardzo fajna akcja, tak? Taki konkurs właściwie chyba geolokalizacyjny, że ludzie mieli się check-inować w restauracjach. To był jakiś tydzień, to było pod koniec zeszłego roku chyba. Super akcja, ale według mnie właśnie ona wykorzystywała trend, który nie jest dopasowany do Polski i według mnie to było zbyt dużo pieniędzy i zbyt dużo zaangażowania przeznaczone na to, potem z czego ludzie zupełnie nie korzystali. Więc jak najbardziej te trendy, które Wam pokazywałam, to w mojej ocenie są trendy, które są też trendami, które dotyczą polskiego rynku w mniejszym bądź większym stopniu. Ale to, na co zwróciłeś uwagę, żeby nie podążać ślepo za trendami światowymi, to to jest akurat bardzo ważne. Czyli trzeba patrzeć, jak wygląda nasz rynek.
Okej, świetnie, bardzo dziękuję.
To ostatnie pytanie.
Mogę jeszcze?
To ostatnie już, tak.
Odnośnie potrzeby konkretnego klienta chciałem zapytać.
Mhm.
No okej, <laughs> konkretnego klienta. Czy to się dotyczy wszystkich produktów, czy to dotyczy głównie dóbr luksusowych? Bo ja tu widzę poważny problem, bo człowiek jest leniwy i każdy będzie chciał wkrótce wykorzystać taką możliwość jak zakupy tu i teraz.
Mhm.
Ale to niesie ze sobą bardzo duży koszt. A w obecnej dobie przecież trendy są bardzo mocne, aby ciąć te koszty jak najbardziej. I teraz to tak naprawdę zaczyna się robić zaklęty krąg.
Koszty, rozumiem, po stronie dostarczania, czyli dostawcy.
Dostarczenia.
No dokładnie, dlatego teraz te koszty typu tam Rozwiązania typu dostarczania produktów w 3 godziny, nawet przez tak duże marki jak eBay czy Google, robione są na razie na poziomie eksperymentalnym, tak? Tylko w 2 czy 3 wybranych miejscach. I nawet jeżeli jak spojrzymy sobie na to, jak rozwija się e-commerce i wszyscy mówią, że e-commerce i m-commerce i tak dalej to rośnie, ale 90% zakupów my robimy gdzie? W sklepach tradycyjnych, w sklepach fizycznych. A dlaczego to robimy?
Oczywiście.
Bo właśnie my chcemy dostać to mleko i ten chleb w tym momencie. I na razie jeszcze tym sklepy fizyczne wygrywają. Więc ja nie oceniam, to znaczy w mojej perspektywie to nie jest tak, że w ciągu 3 lat czy 5 lat sklepy fizyczne znikną i my w ogóle wszystko będziemy kupować z internetu. Według mnie może nawet tak się zdarzyć, że nie znikną w ogóle, bo proces zakupów czy robienia zakupów to też jest proces społeczny, to jest tak jak jedzenie przy stole. Tak, też ludzie pracują nad tym, żebyśmy nie musieli jeść, tylko moglibyśmy łykać tabletki. Tylko że problem jest taki, że ludzie wtedy są nieszczęśliwi, tak? Bo my chcemy siedzieć przy stole i rozmawiać z innymi osobami. Tak samo chcemy robić zakupy, dotknąć, przymierzyć, poprzewieszać, pogadać z koleżankami, jakkolwiek. Więc to na pewno będzie się zmieniało i takie oczekiwanie, że chcemy mieć dostawę tu i teraz, to firmy typu Tesco omijają w taki sposób, że możemy odebrać w dowolnym miejscu, czyli nie pamiętam, jak się nazywa ta usługa. Generalnie chodzi o to, że się zamawia i potem możemy odebrać na przykład na stacji benzynowej. To jest bardzo popularne na przykład w Wielkiej Brytanii. I to też ogranicza ten czas dostawy. Tak?
Jasne.
To bardziej chodzi o convenience, czyli o takie to, że jest łatwość i doświadczenia i taka prostota w użytkowaniu prostota dostępu dla końcowego użytkownika. Jak to potem zostanie rozwiązane? To wiadomo, że musimy balansować koszty, tak? Nie możemy robić czegoś takiego, że będziemy podnosić te koszty i potem firma zbankrutuje, a my będziemy odpowiadać na potrzeby, tak? Ale to chodzi o to, żeby odpowiadać na potrzeby, a jednocześnie zapewnić rentowność naszego biznesu.
Czy mogę jeszcze jedno pytanko tylko podłączyć o tej akcji KLM-u?
Nie, tak.
Pół minutki dosłownie.
Dobrze.
Chodzi mi o to, że ta akcja, ona była tylko tygodniowa, prawda?
Tak, ona tam krótko trwała. To była akcja promocyjna.
Ja mam takie retoryczne pytanie właściwie. To nie była chyba akcja, że we are happy to help, tylko bardziej to było budowanie PR-u, prawda? Przez tą akcję.
Z jednej strony tak, to jest właśnie to, o czym mówiłam, czyli na przykład, że marki budują jakieś takie doświadczenie, pranki i tego typu rozwiązania, które są kampaniami reklamowymi, ale akurat z KLM-em to bym się nie zgodziła, bo KLM w ogóle słynie z tego, że oni mają super obsługę. Czyli to była, jak się leci liniami KLM, to naprawdę czuć różnicę między innymi liniami, tak? Bo te panie są, czy panie i panowie są naprawdę bardzo mili, zwracają uwagę jakkolwiek, tak? I oni bardzo mocno stawiają na taki consumer experience, więc ta akcja się wpisywała w ich strategię.
Okej.